Witamy Was serdecznie. My nie jesteśmy zmęczeni, tak jak był zmęczony pan Michał Bober, sędzia, który liczył głosy w Elblągu. Tak był zmęczony, że nie chciało mu się liczyć na pieszo, jak stwierdził. Zaufał systemowi PKW, temu systemowi, który w tym samym czasie wygenerował na prezydenta Szczecina człowieka, który w ogóle nie kandydował. I tenże pan Michał Bober na wniosek jednego z członków komisji nie chciał zgodzić głosów ręcznie. My wiemy, dlaczego nie chciał zliczyć tych głosów ręcznie, ponieważ tam jest tyle nieprawidłowości, że mógłbym o tym mówić tutaj przynajmniej godzinę. Szanowni Państwo, ja tutaj patrzę na pana z małą dziewczynką na rękach. Sam mam trzyletnią córkę od 8 lat. Opisuję to, co jest, tak jak tutaj ktoś przed chwilą wspomniał, patologią władzy. Tak patologiczną mamy władzę w Polsce, że to się w ogóle w pale nie mieści. Za to opisywanie tej patologii człowiek jest skazywany. Za wolność słowa w Polsce człowiek jest skazywany. Mam 3 wyroki, żeby było jasne. Nie poprzestanę na tym, bo wierzę w was, takich ludzi jak tu jesteście, że od małych rzeczy zaczynają się te wielkie, że zjednoczymy jeszcze więcej osób, aby im nie chciało się, aby im zachciało się chcieć, żeby nie byli zmęczeni, żeby wykonywali swoją pracę jak na uczciwy kraj przystało. My dziś jesteśmy pewni, że w Elblągu wybory były zmanipulowane. Mam nadzieję, że to udowodnimy przed suwerennym sądem, o ile on będzie, ten niezależny i suwerenny. Mam wątpliwości, natomiast wiara w was, wiara w ludzi, bo tak jak ten pan z tą małą córką chciałby żyć w normalnym kraju, chciałby, żeby jego dziecko pewnie żyło w normalnym kraju, tak ja chciałbym, żeby moja córka żyła w normalnym kraju. Życzę wam potężnej siły i zapraszam za tydzień do Elbląga. Oddaję koledze głos.
Słuchajcie, jeszcze kilka słów o tej bajecznej sytuacji, która w Elblągu się zdarzyła. Słuchajcie, urny wyborcze w naszym mieście były zabezpieczone jak szczotki w szkolnym kantorku. Kapsel po piwie, lniany sznurek i plastelina. Jak się plomba zerwała, to pani przewodnicząca podchodziła z pieczątką i plombowała taką urnę. I robiła to na naszych oczach i mamy to wszystko nagrane. Potem wypłynęło właśnie nagranie z komisji wyborczej, gdzie mówili, że są zmęczeni, że nie mogli liczyć głosów. I w ten sposób to właśnie rozgrywali. Na samym końcu gospodarz ratusza kazał kwitować, znaczy mało tego, jeszcze głosy były składowane w ratuszu, czyli gospodarze podliczający głosy z poszczególnych komisji musieli kwitować wirtualne listy, głosy. Około 300 głosów miało być pokwitowanych wirtualnie, a te głosy znajdowały się w ratuszu, gdzie gospodarz również startował w tych wyborach.
Karty, chodzi o karty, karty wyborcze. I wiecie, co nam odpowiedzieli? Odpowiedzieli nam, że te kartony z listami są ciężkie, że nie mieli już siły ich nosić. I powiedzieli to do kamery, dokładnie. Faceci, którzy od 25 lat liczą głosy w naszym mieście, którzy ledwie chodzą, mówią, że noszą po schodach ciężkie kartony. To jest po prostu kpina, oni mają nas za idiotów.
Leśne dziadki!
Ludzie dostawali karty z zakreślonymi krzyżykami, a gdy szli zdziwieni właśnie do szefa komisji, dostawali szybko następną kartę. Dostawali karty prezydenckie, na których nie było podpisu, z jakiej partii czy komitetu jest kandydat. W innych brakowało stron. Słuchajcie, 30% głosów mamy nieważnych w naszym mieście. Co czwarty głos jest nieważny. To jest kpina po prostu. Wmawiają nam jakąś chorobę nagłego kretynizmu. Teraz, gdy się oburzamy, to wiecie, co o nas mówią? Mówimy, że jesteśmy piątą kolumną Putina. W ogóle to jest śmiech, że chcemy podpalić Polskę. Po prostu mają nas za idiotów. Przecież my właśnie chcemy uczciwości i przejrzystości. Dlatego dziś tu jesteśmy, w Gdańsku. Za czwartek, 27 robimy identyczny protest w Elblągu. Zapraszamy was serdecznie. Startujemy z dworca, godzina 18. Nie pozwolimy, żeby w ten sposób nas rozgrywano. To jest hańba.
Sfałszowali wybory! Ten kraj jest chory! Sfałszowali wybory! Ten kraj jest chory! Sfałszowali wybory! Ten kraj jest chory! Sfałszowali wybory! Jest.